Rząd szykuje ważne reformy emerytalne. Jeśli zostaną uchwalone, mundurówka i nauczyciele na nowych zasadach będą mogli przechodzić na wcześniejsze emerytury. Z nowych przywilejów skorzystałoby około dwieście tysięcy osób. Planowane reformy emerytalne to efekt masowych protestów. Policjanci strajkowali jesienią zeszłego roku. Złagodzenie zasad przechodzenia na wcześniejsze emerytury były jednym z punktów porozumienia zawartego między związkami zawodowymi a resortem spraw wewnętrznych. Mundurówka. Teraz jest tak, funkcjonariusze, czyli między innymi policji, Państwowej Straży Pożarnej, Straży Granicznej, Służby Ochrony Państwa mogą przechodzić na emeryturę, jeśli spełnili dwa warunki. Przepracowali w służbie co najmniej dwadzieścia pięć lat i ukończyli pięćdziesiąty piąty rok życia. Jak będzie, planowana reforma zakłada, że ten drugi warunek zostałby usunięty. Czyli na wcześniejszą emeryturę można by przejść niezależnie od wieku, ważne by przepracować dwadzieścia pięć lat. Tylko według danych policji, ponad dziesięć tysięcy funkcjonariuszy może spełnić ten warunek w tym roku. W pozostałych służbach może być kilkadziesiąt tysięcy. Joachim Brudziński, jeszcze będąc szefem M S W I A, obiecał nam, że zmiany wejdą w życie pierwszego lipca, mówi Faktowi Andrzej Szary, szef N S Z Z Policjantów w województwie wielkopolskim. Czasu na to jest coraz mniej. Wszystko wskazuje na to, że nawet jeśli ustawa zostanie uchwalona z poślizgiem, będzie obowiązywała z datą wsteczną, czyli właśnie od pierwszego lipca. Rząd nie będzie chciał bowiem przed wyborami parlamentarnymi zadzierać ze związkowcami. Nauczyciele. Teraz jest tak, zgodnie z kartą nauczyciela na emeryturę bez względu na wiek mogą przejść nauczyciele, którzy do końca dwa tysiące ósmego roku osiągnęli trzydzieści lat stażu pracy, w tym dwadzieścia lat w oświacie, przy tablicy, lub dwudziestu pięciu lat stażu pracy, w tym dwadzieścia lat w szkolnictwie specjalnym, oraz byli zatrudnieni w szkole na co najmniej pół etatu. Dotyczy to osób urodzonych po dniu trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku.
A przed pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Wielu nauczycieli już skorzystało z tego przywileju. Co teraz planuje zrobić rząd? Możliwość przejścia na wcześniejszą nauczycielską emeryturę zostałaby przywrócona już od dwa tysiące dwudziestego roku, ale tylko na dwa lata, dowiedziała się Gazeta Wyborcza. Zdaniem szefa Związku Nauczycielstwa Polskiego Sławomira Broniarza z możliwości tej może skorzystać nawet sto dwadzieścia tysięcy najbardziej doświadczonych nauczycieli z długim stażem pracy. Jak wyliczane byłyby takie emerytury? Tego nie wiadomo, szczegóły reformy rząd ma przedstawić po wakacjach. Dla kogo wcześniejsza emerytura? Prawo do wcześniejszych emerytur zostało mocno ograniczone w dwa tysiące ósmym rok. Jednak wciąż jest spora grupa osób, które mogą korzystać z tego przywileju. Czyli nie muszą pracować do sześćdziesięciu lat, kobiety, i sześćdziesiąt pięć lat, mężczyźni, by przejść na emeryturę. To między innymi górnicy, rolnicy, osoby pracujące w szczególnych warunkach i szczególnym charakterze. Sprawdź, czy i ty z takiego świadczenia możesz skorzystać. Osoby pracujące w szczególnych warunkach. Lista zawodów, które uprawnione są do emerytury pomostowej, jest ściśle określona w przepisach. By skorzystać z takiego świadczenia, trzeba było wykonywać pracę o szczególnych charakterze lub w szczególnych warunkach, reguluje to ustawa z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące ósmego roku o emeryturach pomostowych Dziennika U, numer dwieście trzydzieści siedem, pozycja tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć. Na emeryturę pomostową mogą przejść osoby między innymi pracujące pod ziemią, piloci i personel pokładowy, rybacy morscy, prace w szczególnych warunkach oraz maszyniści, kierownicy pociągów, członkowie zespołów ratownictwa medycznego, kierowcy tirów, tancerze zawodowi, prace w szczególnym charakterze. Pomostówka pozwala kończyć pracę pięć lat przed ustawowym wiekiem emerytalnym. ZUS nie wliczy nam do pracy w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze okresów, zasiłku chorobowego lub świadczenia rehabilitacyjnego, zasiłku opiekuńczego lub macierzyńskiego, urlopu wychowawczego, urlopu bezpłatnego i okresów służby wojskowej. Ważne, aby pracownik miał prawo przejść na pomostówkę, pracodawca musi za niego płacić składki na fundusz emerytur pomostowych.
Prawo do emerytury pomostowej przysługuje osobie urodzonej po trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, która ukończyła co najmniej pięćdziesiąt pięć lat, kobiety, lub sześćdziesięciu lat, mężczyźni. Udowodniła co najmniej piętnaście lat pracy w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze. I ma co najmniej dwadzieścia lat, kobiety, lub dwudziestu pięciu lat, mężczyźni, stażu ubezpieczeniowego, okresy składkowe i nieskładkowe. Wykonującej przed pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pracę w szczególnych warunkach lub w szczególnym charakterze. Wykonującej po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego roku pracę w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze. Która rozwiązała stosunek pracy. Uwaga! Aby móc ubiegać się o pomostówkę, trzeba spełnić wszystkie te warunki. Trzeba też rozwiązać stosunek pracy z pracodawcą. Jeśli tego nie zrobimy, świadczenia nie dostaniemy. Górnicy. Górnicza emerytura przysługuje pracownikowi, który spełnia łącznie następujące warunki. Ukończył pięćdziesiąt pięć lat życia. Ma okres pracy górniczej wynoszący łącznie z okresami pracy równorzędnej co najmniej dwadzieścia lat dla kobiet i dwudziestu pięciu lat dla mężczyzn, w tym co najmniej dziesięć lat pracy górniczej. Nie przystąpili do otwartego funduszu emerytalnego albo złożyli wniosek o przekazanie tych pieniędzy do budżetu państwa. Uwaga, wszystkie warunki trzeba spełnić łącznie. Rolnicy. Od stycznia dwa tysiące osiemnastego roku na wcześniejszą emeryturę z K R U S mogą przechodzić jedynie mężczyźni urodzeni przed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym rokiem i kobiety urodzone do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Ale uwaga, muszą jeszcze spełniać dwa warunki. Podlegać ubezpieczeniu emerytalno-rentowemu przez okres co najmniej trzydzieści lat. Zaprzestać prowadzenia działalności rolniczej, sprzedać lub przekazać w dzierżawę na co najmniej dziesięć lat. Młodsi rolnicy mogą przejść na emeryturę, jeśli spełnią ogólne zasady, czyli kobiety po ukończeniu sześćdziesięciu lat, a mężczyźni sześćdziesiąt pięć lat.
Nauczyciele. Nauczyciel lub inny pracownik pedagogiczny zatrudniony w placówkach oświatowych, który urodził się po trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, może starać się o świadczenie kompensacyjne, jeśli spełnił łącznie następujące warunki. Ukończył wiek uprawniający do świadczenia kompensacyjnego, w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego to co najmniej pięćdziesiąt pięć lat dla kobiet i co najmniej pięćdziesiąt osiem lat dla mężczyzn. Udowodnił okresy składkowe i nieskładkowe wynoszące co najmniej trzydzieści lat, w tym co najmniej dwadzieścia lat pracy w wymiarze przynajmniej połowy obowiązkowego wymiaru zajęć w placówkach oświatowych. Na swój wniosek zwolnił się z pracy. Dramatycznie niskie emerytury Polaków.